Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem pomocnik Fortnite, a w dzisiejszym materiale omówimy sobie sklep Fortnite z dnia 19 kwietnia. My sobie, moi drodzy, lecimy do sklepu. Dzisiaj w sklepie mamy nowego J Balvina, moi drodzy. Tak się on prezentuje. Jest taki złoty, bym bardziej powiedział, niż pomarańczowy, ale no fajny skinek, mi się bardzo podoba. Elektryzujący plecak do niego taki też fajny plecaczek. Migente, ścieżka jamowa, cały zestawik za 1800, 200 fałdolców zniżki. Dalej jest The Weeknd w sklepie, mamy dalej Coachellę, sorry, dobra. I mamy, moi drodzy, powrót Jankiego, czyli skina za 1500 fałdolców, który powrócił po 870 kilku dniach z plecaczkiem kaskadera Jankiego. No, bardzo fajny skinek, w sensie taki inny niż zwykłe skiny. No, fajny, fajny skinek. Dajcie znać, czy wam się podoba. Zdechłe ryby Jankiego za 800, cały zestawik za 1800, 500 fałdolców zniżki. Dalej mamy, moi drodzy, zestaw szafki Loel, lepiej nie będę tego czytał. Mamy, moi drodzy, nowe emotki z serii Icon, Boys A Liar, nakręcanie, Rolex, rozgwieżdżenie i perfekcyjny wynik. Zestaw Dino Guardia za 2600 fałdolców z kryształ, z Bronto, ok, plecaczek Bronto, Pterodaktyl i, moi drodzy, gryzik. Osobno 800, 1200, 1200 i 1200. Mamy, moi drodzy, kolejne dinozaury. Saura za 800, Barwny Łowca za 800, Mroczny Rex za 1200, czyli w sumie tak naprawdę powiedziawszy, że mamy dzisiaj wszystkie dinozaury chyba w sklepie, moi drodzy, także, a w ogóle dajcie znać, który wam się najbardziej podoba z tych wszystkich. Mamy do niego plecak mroczny łuskowaty, mroczne komando Triceratops, tak samo z dwoma stylami, tak samo plecak ma dwa style. Lecimy dalej, mroczne kości dinozaura za 800, komando Triceratops za 2000, z młode Rex za 2000 z łuskowatym i Ryk Gada za 500, okej. Renegatka za 800, elektryczne podrygi za 800, gumowe kości za 500, zestaw grapplerka Galaxy za 2500, sam skin ta galaktyczna grapplerka, dłonie galaktyki, gwiezdne ostrza galaksji i portal wirowy. Ladaka za 1500 fałdolców, która wczoraj była w zestawie, worek włamywacza, do niej plecaczek, dzika karta za 2000 z 5 stylami i z miłośnikiem biżuterii, pomidorek za 1500 fałdolców z dwoma stylami, przesyłka specjalna i możemy odblokować dodatkowe warianty pomidorka, czyli ten za pomocą ukończonych zadań.
Jesienna Królowa za 1200 fałdolców, tylko że jesieni my teraz nie mamy, więc nie wiem, po co ten skin. Sen na jawie za 800, Prawdziwe Serce za 800, lecimy dalej, Łamiszczęka za 1200 z kapsułą bezpieczeństwa, Kosa Chaosu za 800, Ultra Kosa za 500, też fajny kilofik za 500, to jest bardzo fajny kilofik, Bosonoga za 1200 fałdolców z gnatem pod ręką i Tera za 1200 fałdolców z czterema stylami i z plecaczkiem Puma. Więc to na tyle, moi drodzy, z dzisiejszego sklepu. Nic już tutaj nowego raczej nie mamy. Wszystko tutaj, co było wczoraj, to już jeszcze dzisiaj jest. Także trzymajcie się i słyszymy się już na live'ie później i na kolejnym odcinku ze sklepu. Elo!